Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu i w nowym vlogu. I rozpoczynamy dzisiaj daily vloga. To będzie vlog z jednego dnia. Dużo się dzisiaj ogólnie będzie działo. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś dla Was skręcić filmik, bo w następnych dniach ogólnie będzie ciężko z vlogami. Wszystko Wam powiem w tym vlogu dlaczego. A tymczasem rozpoczynamy nowego vloga i powiem Wam, że tak. Dzisiaj jest World Book Day, czyli taki światowy dzień książki. I dziewczynki nie idą w uniformach do szkoły, tylko przebierają się za różne postacie z bajki. Czasami to są postacie z książek, z bajek, wiecie, tak jest to troszeczkę poplątane. Powinny być z książek, ale jak to u dzieci, dzieci mają swoje wizje. I też tak Lilusia przebrała się za jednorożca, podobnie wygląda jak na swoich urodzinach, a Matysia sami w sumie zaraz zobaczycie. Ja też wczoraj zrobiłam paznokcie, widzicie, takie połyskujące, we fiolet chyba wpadają, może trochę w siwy i srebrny taki brokat. A zaraz też muszę zawieźć dziewczynki, muszę podjechać też po szampon, bo brakuje mi szamponu, znaczy mam jeszcze, ale za mało po prostu, muszę dokupić. I odezwę się do Was. Aha, i jeszcze dzisiaj przychodzą do mnie koleżanki na kawę, też zrobiłam wczoraj ciasto, powiem Wam jakie. No, ale to po kolei. Zamówiłam sobie też pomadę z Beverly Hills. Anastasia Beverly Hills pomada i powiem Wam, że jest całkiem fajna. Ja wybrałam sobie kolor medium brown, czyli taki średni brązowy. Może Wam pokażę, jak to wygląda, jak otworzę. O, tak wygląda ten kolorek w środku. Zaczęłam już pomalutku używać. Mógłby być bardziej wpadający w szary, ale też powiem Wam, że jest całkiem niezły. Nawet mamie zrobiłam nim brwi i powiem Wam, że super wyglądała. Także jeśli szukacie pomady fajnej, to polecam Anastasia Beverly Hills, ale też słyszałam, że jest z Wibo, która jej bardzo odpowiada, jest bardzo podobna do tej pomady, a kosztuje dużo mniej niż ta. I jak robimy? Kucyka i pasemka, czy co?
On może zrobić jeden kucyk różowy i wtedy drugi kucyk zielony.
O, nie pomyślałam o tym.
Albo może zrobić tu kucyk zielony i różowy i tu kucyk.
Zielony, tak.
I wtedy tu kucyk zielony i różowy.
Dobra, także zabieramy się za to. Ja mam pomysł, żeby, poczekaj, trzeba rozdzielić główkę ten.
Mama, tak wygląda jak są na białych oczach i na czarnych oczach.
Jest pokazane, jak to powinno wyglądać.
No.
Gdzie jest ten? O.
I can't live with all these lies again. I was building this wall of trust, my friend. It isn't easy when you fight for bringing me down. You know I'll be there, can't you see you hurting me now?
You just know that I'll be there.
Nasz pirat. Którym pasemkiem? Zielony jest bardzo słaby.
Ten zielony.
Tak, ale bardzo słaby jest. Może u ciebie będzie to trochę... Jakieś zimne jest to powietrze. Prawie, wiesz co, moczy, a w ogóle nie daje jakby koloru. Widzisz?
Chyba powinnam zdjąć kapelusz.
No to zdejmij. No tak, bo
Ta różowa.
różowy drugi. Ten będzie mocno widać, obróć się. Nie za gruby może. Jest! Jeszcze trzeba pomalować oko piratki. Co my tutaj mamy? Zobaczcie, jakie mamy tutaj pyszności. Pączuchy już trochę zniknęło. I mamy piękny bukiet róż. Dzisiaj jest Dzień Kobiet i już wczoraj dostałyśmy tu wszystkie dziewczyny kwiatki i pączki z okazji tego święta. Także dzisiaj będzie niezła wyżerka. Już pokażesz nam się, jak wyglądasz? Jakim jesteś jednorożcem? No ślicznie. Pięknie, kochanie. Szkoda tylko, że ten spray tak słabo. Jest jakiś taki delikatny. Matysiu, jak ty tutaj? Za kogo się przebrałaś?
Jako pirata.
No, piratka, tak? Zobacz, jak tutaj wyglądasz w podglądzie. Nieźle, co? No, powiem ci, że fajnie. I nie trzeba było całego stroju, wystarczyła czapka, bluzka z Halloween, czy sukienka to była?
Sukienka.
To była sukienka, ale już Mati wyrosła i założyła sobie po prostu jeansową spódnicę, sweterek i zrobiłam jej takie ciemne oczy, parę pasemek. No i zaraz pokażę jeszcze Lilę. A, pokazywałam już Lileczkę, także możemy już uciekać do szkoły. Idźcie zakładać buty. Zbieramy się, kochani, do szkoły. Widzieliście, jak wyglądają dziewczynki. Ja jeszcze im zaraz jakąś pamiątkową fotkę zrobię, jak staną razem i to będzie w ogóle niezły przeskok, bo jedna jest słodziutkim jednorożcem, a druga jest strasznym piratem. <laughs> Charakterki też dzisiaj od rana podobnie się tutaj dziewczynom kształtują. Ach, no nieźle. A ja chciałam Wam, kochani, powiedzieć, bo dzisiaj jest 8 marca i jest Dzień Kobiet. Także ja z tego miejsca życzę wszystkim kobietom wszystkiego najlepszego. Bądźcie, kochane, silne, uśmiechnięte, szczęśliwe. Życzę Wam naprawdę z całego serca wszystkiego dobrego i pamiętajcie, musicie zawsze wierzyć w siebie Bo taka wiara pomaga nam osiągać cele. Także kobiety górą. Wszystkiego najlepszego. Idziemy do szkoły, śpieszymy się, co? Już późno.
No. Już jesteśmy późno, bo mama długo zajęła.
Trochę tak. Was ogarniała dzisiaj. Idziemy. Dobrze, że chociaż nie pada i nie wieje. Widzicie, jak w szkole jest Światowy Dzień Książki? <laughs> Dzisiaj ten kaptur ci nawet tutaj pasuje. Wiesz, różowy przy tych włosach. Lilusia, idziemy do szkoły. Życzę wam miłego dnia, spędzajcie miło. I tym bardziej, że jeszcze dzisiaj jest Dzień Kobiet, dziewczynki. Życzę wam wszystkiego dobrego. Polski Dzień Kobiet. No. Matyś?
Z piratem.
<laughs> Jeszcze nie widziałam żadnego pirata.
Ja widziałam.
Tak?
Tam. O tam!
Gdzie masz pirata?
O tam!
Idziemy do szkoły.
Zabrali.
My już jesteśmy po kawce, koleżanki poszły. To była idealna kawka na Dzień Kobiet. Teraz szybko odebrałam dziewczynki ze szkoły i cały dzień jednak jest dzisiaj ganiania. Mamy już 16:05, za 10 minut najpóźniej musimy wyjść. Jak widzicie, już jestem w stroju od karate i zmykamy na zajęcia. W przyszłym tygodniu dziewczynki na karate chodzić nie będą, bo będą z babcią. A właśnie, jeszcze wam tego nie mówiłam. Dziewczynki zostają w ogóle z babcią, a rodzice jadą odpocząć trochę. I nie jadą z dziewczynkami, tylko jadą sami. Chyba wam już kiedyś o tym wspominałam, a propos prezentów gwiazdkowych. I my jedziemy po prostu odpocząć, a dziewczynki będą chodzić do szkoły i zostają z babcią. I nie myślcie, że są smutne, bo bardzo się cieszą, że spędzą sobie czas z babcią. A ja już się tutaj spakowałam. Widzicie, ile rzeczy. I mogę wziąć tylko taką walizkę, bo taki wybraliśmy bagaż. O, widać nas, udało się. Mamy już, kochani, wieczór. Ja się ostatnią godzinkę pakowałam. Coś mi gardło siada. Zobaczcie, <laughs> Lila jeszcze jakie ma włosy. Babcia będzie myła jutro albo jutro pewnie ci umyję te włosy. O! I ktoś tu się do mnie tuli, bo mama jutro jedzie, tak? Z tatą.
No.
I trzeba się przytulić.
Będę tęsknić za mamą.
No to cieszę się, ja też będę za tobą tęsknić bardzo mocno. Czekaj, uniosę się, żeby coś tam powiedzieć. I tak, kochani, jak wam opowiadałam, my wyjeżdżamy. Jutro będę tęsknić za dziewczynkami, ale one są takie dzielne. No i babcia takie dobre rzeczy będzie gotowała i mają swoje plany, tak?
Razu.
Rosół, słyszałam gołąbki. <laughs> Mam nadzieję, że ja nic nie zapomniałam, jeśli chodzi o pakowanie.
Bar.
Dzisiaj był taki busy dzień, mówię wam, jeszcze na karate nawet byliśmy. No, po prostu cały dzień zaganiany.
Ha.
Jeszcze teraz jakieś leki spakowałam i w ogóle tu babci listę wszystkiego, co ma robić. Jeszcze chcemy się chwilę sobą nacieszyć, a już 21.
A ja wezmę aparat i będę dla Was vlogowała, ale wszystko zmontuję dla Was już po powrocie, bo chcę odpocząć już też od komputera i od wszystkiego takiego, wiecie, no związanego z komputerem, mailami i tak dalej. Będę oczywiście na telefonie, na Instagramie, zapraszam Was na Instagrama i będę nagrywała, także wszystko pomontuję później. <laughs> Jak Twój dzień książki minął? Światowy Dzień Książki. A za co przebrała się Twoja pani?
Super. Kredka.
Ja widziałam, że wszystkie nauczycielki się za kredki przebrały.
No,
Prawie wszystkie.
najpierw Mrs. Ice była zielona i druga była Mrs. Butcher czerwona. I zielony i czerwony lubi brązowy.
Nieźle. Nieźle. <laughs> A ja dostałam dzisiaj tulipanki, bo jest Dzień Kobiet, od koleżanki i ciasto druga koleżanka zrobiła, nawet Wam już nie nagrałam.
Brązowy do czekolady. Ha.
No i powiem Wam, że no naprawdę super dzień, bo to jeszcze ten Dzień Kobiet. A ja teraz, tak jak Wam mówiłam, się spakowałam, jeszcze chcę się trochę poogarniać, pocieszyć dziewczynkami. Zaraz idę kochać jeszcze Matyldzioszka. I żegnam się, kochani, z Wami. Może mi się uda zmontować jeszcze tego vloga, żebyście go w tygodniu obejrzeli. Mam nadzieję. O, jeszcze paznokcie to chyba Wam pokazywałam, zdążyłam. U stóp nawet nie zdążyłam i nie wzięłam lakieru do paznokci, ale nie to jest ważne.
Ja myślę, że mama nagra coś, jak będzie o innym kraju tym.
Tak, dla Ciebie nagram takie, żebyś mogła oglądać wszystko. I będziemy codziennie do siebie dzwoniły, dobra?
Okej.
<laughs> Także, kochani, trzymajcie się cieplutko i pa!